Teren Gedanii nie wróci do Skarbu Państwa. Tak prawomocnym już wyrokiem orzekł Sąd Apelacyjny w Gdańsku. To efekt apelacji, jaką od wyroku Sądu Okręgowego w Gdańsku wywiódł prezydent Gdańska reprezentujący Skarb Państwa. Według sądu odwoławczego w obecnej sytuacji nie można mówić o użytkowaniu terenu niezgodnym z jego przeznaczeniem, a co za tym idzie, nie ma podstaw, by ten teren Robygowi odebrać.
Deweloper Robyg nie musi zwracać Skarbowi Państwa dawnych terenów Klubu Sportowego Gedania. Tak orzekł dziś Sąd Apelacyjny w Gdańsku, który rozpatrywał sprawę z powództwa władz Gdańska reprezentujących Skarb Państwa. Podobnie jak w sądzie pierwszej instancji wskazywano, że na razie nie doszło do złamania prawa i wykorzystywania terenu niezgodnie z jego przeznaczeniem.
Nie można stwierdzić, że rozpoczęcie prac budowlanych w zakresie budowy boiska sportowego oraz centrum edukacyjno-sportowego, z czym mamy miejsce, w jakiś sposób narusza, narusza umowę tutaj o oddaniu tego gruntu w użytkowanie wieczyste, cel, na który ten grunt został oddany.
Sąd wskazał także, że przeznaczenie części terenu na funkcję usługową lub mieszkalną nie oznacza automatycznie, że cały teren wykorzystywany będzie w ten sposób, a zgodnie z prawem część sportowa ma być przeznaczona na działalność niekomercyjną.
Sąd nie może jakby spekulować na temat tego, co się wydarzy w przyszłości. Czy dojdzie do naruszenia w przyszłości umowy, czy nie ze strony pozwanego.
Reprezentujący miasto pełnomocnik do czwartkowego wyroku odniósł się bardzo krótko.
Na razie czekamy na uzasadnienie, następ, na, na pewno wystąpimy o, z wnioskiem o sporządzenie uzasadnienia tego wyroku i wtedy zobaczymy, co będziemy robić dalej.
Z kolei pełnomocnik dewelopera stwierdził, że sprawa od początku nie mogła zakończyć się inaczej. Apelował też o tonowanie emocji i współpracę w tworzeniu nowej przestrzeni na historycznym terenie.
Skupmy się wszyscy, żeby coś budować i żeby, żeby należycie uczcić pamięć po tych osobach, a nie, że każdy coś tam od siebie wkłada y, kij w szprychy, że tak powiem. <laughs> Tak? Więc miejmy nadzieję, że tutaj jako gdańszczanie się zmobilizujemy i uda nam się coś fajnego na tym terenie stworzyć.
Poseł Kacper Płażyński, zaangażowany w obronę dawnego terenu klubu sportowego, sprawę komentuje krótko.
Władze miasta Gdańska wbiły temu postępowaniu nóż w plecy jeszcze przed wyrokiem sądu pierwszej instancji. Wtedy to wydały one dla Robyga pozwolenie na budowę mimo trwającego procesu sądowego. Nie miałem złudzeń co do tego, że sąd w drugiej instancji podtrzyma wyrok sądu okręgowego. Niemniej walka o ten teren trwa. Czekamy na uchylenie decyzji o pozwoleniu na budowę przez panią minister Gawin, generalnego konserwatora zabytków.
Według zapowiedzi pełnomocnika dewelopera Robyg nie zamierza składać skargi kasacyjnej do Sądu Najwyższego. Władze Gdańska reprezentujące Skarb Państwa decyzję podejmą po otrzymaniu pisemnego uzasadnienia wyroku.